Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, czy może by nie kupić dla Polski używane bojowe wozy piechoty Bradley amerykańskiej produkcji, używane w amerykańskiej armii. Zwłaszcza to w dzisiejszej sytuacji wojny na Ukrainie, no ma to jakiś, myślę, sens. Ale za chwilę o tym się zastanowimy, bo najpierw, jak zwykle, zachęcam do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego, co jest wielkim honorem i przywilejem polskiego patrioty. A w szczególności zachęcam do wstępowania w szeregi Wojsk Obrony Terytorialnej. A więc wojna na Ukrainie. Potrzebujemy więcej uzbrojenia i to na dziś, szybko, więc używane Bradleye mogłyby się nam przydać, żeby mieć coś już na dziś. Również jest to związane z zapowiedzią, no jak dotychczas przynajmniej, bardzo wolnego wdrażania Borsuka, bo od 2025 ma być 10 batalionów w 10 lat pozyskane. Mam nadzieję, że to się zmieni, że szybciej będziemy chcieli je pozyskać, zwłaszcza właśnie w kontekście tej wojny na Ukrainie. No ale jednak. Także zastanawiam się nad tą ewentualnością coraz bardziej poważnie. Gdyby tak właśnie poprosić Amerykanów o jakiś taki nie za drogi zakup używanych właśnie, czyli już, które są na już, moglibyśmy je dostać bardzo szybko. Powiedzmy 250 takich maszyn Bradley dla 4 batalionów zmechanizowanych, no to myślę byłoby to dobre. Myślę, że to też na tej zasadzie, jak niedawno jest decyzja o pozyskaniu, kupieniu całkiem niedrogo i szybko, bo jeszcze w tym roku mamy je otrzymać, Kugary, czyli pojazdy opancerzone o podwyższonej odporności na miny 4x4. Mamy je kupić za 27,5 miliona dolarów, 300 tych wozów. To są wozy typu MRAP, czyli o podwyższonej odporności na miny. Masa całkowita tych wozów to 17 ton, 330 koni mechanicznych, moc silnika. Bardzo duży zasięg mają Kugary, 966 kilometrów. Przeważnie tego typu różne wozy mają tak do 500, a tutaj prawie 1000. Z załogi zabierają tylko 6 osób, no dlatego, że to jednak dużo miejsca zajmuje to opancerzenie i jakieś tutaj widzimy takie różne zasobniki po bokach. Odporność przeciwminowa jest na poziomie 7 kg TNT pod kadłubem i dwa razy tyle, bo 14 kg pod kołem. I to właśnie to jest ważne, że będziemy mieli je na już, bo w 2022 roku obecnym. Razem z pakietem logistycznym, szkoleniowym oczywiście. No i tak samo pomysł o takim zakupie szybkim Bradley'ów też mi się zrodziła z tego, że oczywiście zakupujemy czołgi Abrams, na które już zgodę na ten zakup już władze amerykańskie wyraziły. Będziemy mieli 250 Abramsów, 26 gąsienicowych wozów zabezpieczenia technicznego Herkules, 17 mostów szturmowych, też takich gąsienicowych. Nie podaję dokładnych amerykańskich nazw. W innym odcinku o tym mówię. No i one będą nowiutkie, wyprodukowane, dostarczone w Polsce do 26 roku. Jest to nie jest to takie szybkie. Dwie kompanie używane Abramsów ponoć mają być jeszcze w tym roku, ale nowiutkie w latach 25 i 26 już nam Abramsy dostarczone. Jest to najszybsza z możliwości, bo przypomnę, że tylko 44 Leopardy 2A7 Niemcy dostarczą Węgrom dopiero po 5 latach od kontraktu. Brygady pancerne US Army mają po około 130 tych bojowych wozów piechoty Bradley, 85 czołgów Abrams i po 18 samobieżnych armatohaubic Paladyn. W Polsce jest jedna taka brygada pancerna, a w Powidzu budowany jest magazyn dla drugiej, gdzie będą składowane też Abramsy, Bradleye i Paladyny w tej liczbie. I taki magazyn sprzętu amerykańskiego umożliwia znacznie szybszy przerzut wojsk amerykańskich do Polski, bo tylko ludzi. Ale też nie można wykluczyć, że Amerykanie mogliby udostępnić nam ten sprzęt, zwłaszcza gdybyśmy go użytkowali właśnie w całości, gdybyśmy nie tylko Abramsy, ale Bradleye, a nawet może i te armato i haubice Paladyn używali.
M2 Bradley produkowany jest od 1980 roku w kilku wersjach. Masa bojowa to 22,5 tony, 600 koni mechanicznych. Jest to spory silnik, spora moc jednostkowa, bo ona w takim razie wychodzi 27 koni mechanicznych na tonę. To jest porównywalne do jeszcze tych wcześniejszych odmian Leoparda 2A4, tego lżejszego. Czyli bardzo dynamiczny pojazd. Pierwsze wersje Bradley'a pływały, ale zrezygnowali Amerykanie z tego na rzecz wzmocnienia pancerza. No i pamiętajmy, że oni po prostu jakby tutaj zakładali ciągłą przewagę w powietrzu, więc uważali, że nic im nie grozi, kiedy będą sobie mosty stawiać szturmowe i przeprawiać swoje pojazdy pancerne. My tego w wojnie z Rosją nie możemy absolutnie zakładać. Potrzebujemy pływalność naszych BWP-ów. Uzbrojenie Bradley'a to armata automatyczna, no i właśnie 25 mm. Jest to ta sama rodzina armat Bushmaster, jaką my mamy w Rosomakach i będziemy mieli w Borsukach, no ale jednak ten mniejszy kaliber o 5 mm. Zasilania też tak samo jak nasze 30 mm z dwóch stron. 300 naboi do niej, do tej armaty w wieży, 600 w kadłubie. Dalej dwa PPK, przeciwpancerne pociski kierowane, BGM-71 TOW. I teraz tak, dwa są właśnie w wieży gotowe do wystrzelenia i 5 zapasowych w kadłubie. Karabin maszynowy 7,62 mm oczywiście sprzężony z tą armatką, 800 naboi w wieży i 1400 w kadłubie. Do tego jeszcze znalazłem informację, że 2,5 tysiąca nabojów do karabinków 5,56 mm desantu też znajduje się właśnie na pokładzie Bradley'a. Nasze Rosomaki, jak tu widzimy na zdjęciu, mają mocniejszą armatę, bo 30 mm. Borsuki będą miały Bushmastera z możliwością wymiany lufy na 40 mm. Chociaż pamiętajmy, że na razie Mesko jeszcze nie produkuje takiej amunicji. Ale w praktyce w sumie różnica jest niewielka, 25 mm czy 30.
No i jednak myślę, że warto się nad tym zastanowić. Podczas pierwszej wojny w Zatoce Perskiej Bradleye zniszczyły więcej irackich pojazdów opancerzonych niż czołgi Abrams. Właśnie dzięki tym przede wszystkim PP-kom TOW. Podczas drugiej wojny z Irakiem Bradleye również oczywiście bardzo dzielnie tam walczyły, ale okazały się wrażliwe na irackie ataki na układ jezdny, czyli po prostu gąsienice, tak, słaby tutaj, taka pięta achillesowa każdego oczywiście pojazdu, i układu napędowego. Jednak mimo tego, że te Bradleye były uszkodzone, to nie odnotowali Amerykanie dużych strat wśród załóg. Czyli jednak bezpieczeństwo załóg w Bradleyach jest bardzo wysokie. No i sobie spójrzmy tutaj właśnie porównanie Bradley'a o wiele wyższego niż nasz BWP-1. Bradley jest znacznie wyższy od BWP-1, bo ma 2565 mm do dachu wieży i 2970 mm do celownika. No ale coś za coś. Niska sylwetka BWP-1, no trudniej dostrzec go oczywiście wtedy, to jest jego zaletą. I trafić oczywiście wtedy z daleka. Ale wyższa sylwetka Bradley'a to wyższy komfort załogi, zwłaszcza desantu, który wtedy jest bardziej wypoczęty, sprawny do działania. Siły zbrojne Stanów Zjednoczonych mają około 3,5 tysiąca Bradley'ów w służbie w jednostkach liniowych i prawie drugie tyle w składach rezerwy materiałowej. Amerykanie od kilku lat pracują nad następcą Bradley'a, ale wszystko wskazuje na to, że będzie to jeszcze długo. No, ale mają 3,5 tysiąca około tych Bradley'ów na składach, więc gdyby tak 250 z nich uszczknęli dla nas, byłoby super. No, osobiście nie jestem jeszcze zupełnie do tego przekonany, chociaż ta wojna na Ukrainie już mnie bardziej przekonuje. Także taki szybki zakup 250 Bradley bardzo jednak znacząco by wzmocnił nasze siły odstraszania dla przynajmniej 18. Dywizji Zmechanizowanej, nowo tworzonej. No, kosztowałoby to z jednej strony nas kolejne miliardy dolarów, chociaż z pewnością używane Bradleye mniej kosztują niż nowiutkie, zwłaszcza Abramsy, które dostaniemy nowiutkie z fabryki. No ale Jednak też musielibyśmy kupić amunicję 25 mm. Trzeba by się postarać o licencję też i ją produkować w Mesko. Kolejny nowy typ, no jest to minus, szczerze mówiąc. Kolejny typ amunicji, ale jak spojrzę na oba BWP i tak Bradley z automatyczną armatą Bushmaster, przeciwpancernym pociskiem bardzo skutecznym mimo wszystko TOW i pancerzem, który skutecznie chroni załogę. I teraz porównam to z BWP-1, z archaiczną armatą 73 mm i archaicznym przeciwpancernym pociskiem kierowanym malutka, z pancerzem, który od początku dobrze nie chronił załogi, to mówię, życie ludzkie jest najcenniejsze. Dziękuję.